Personalizacji naszego serwisu ciąg dalszy i kolejna strona do personalizacji. My najpierw zobaczmy sobie, jak wygląda nawigacja naszej strony. Czyli mamy stronę domową, mamy stronę o firmie, mamy stronę blog, którą będziemy modyfikować, będziemy modyfikować wpisy już w kolejnych lekcjach. Kontakt żeśmy spersonalizowali, polityka prywatności, taka mała personalizacja tej strony się dokonała, ale ja proponuję, żeby ją z menu tutaj wyłączyć, a żeby były tylko linki do tej strony polityka prywatności. O tym na lekcji poświęconej takiemu dopracowaniu już nawigacji na naszej stronie. Teraz czas na stronę portfolio i ja bym ją zamienił na stronę oferta i tutaj bym opisał te domki, które są dostępne łącznie z wnętrzami tych domków, które są dostępne w ofercie naszego pensjonatu. Strona Styles, ja bym ją wyłączył z menu i tutaj już czy będziemy ją modyfikować, czy nie, tu bym odwołał się do decyzji waszej i czy kolejna podstrona w waszym serwisie firmowym na dzień dobry, na początek będzie potrzebna. Natomiast mamy już prawie komplet, mamy stronę domową, mamy stronę o firmie, będziemy mieli ofertę za chwilę, mamy kontakt i będziemy mieli oczywiście blog. W związku z tym zabieramy się do pracy, jeżeli chodzi o personalizację strony z ofertą. Tutaj jak wejdę sobie do panelu administracyjnego, czyli moja domena, ukośnik W P myślnik admin, loguję się, strony, menu i wchodzę na stronę Portfolio of Work, edytuj i tutaj będę zmieniał nazwę tej strony na oferta. Oferta. No i oczywiście konsekwentnie muszę tutaj zmienić na bezpośredni odnośnik i w tym miejscu muszę zmienić stronę uproszczona nazwa do adresu U R L, muszę tu zmienić na oferta. Tutaj troszeczkę przysłania okienko ze mną w tej chwili to, ale tutaj jest takie okienko uproszczona nazwa do adresu U R L i tu wpisujemy oferta. I robię pierwsze zaktualizuj, czyli zmieniam nazwę strony i ona powinna w menu tutaj już mi się pojawić jako, jako o, nie udało się znaleźć tej strony, czyli będę musiał menu poprawić, tak, w takim razie. Dobrze, to w takim razie poprawiam menu i idę w tym momencie sobie do Wygląd menu. I od razu zrobię to, co, to, co zamierzałem, czyli stronę polityki prywatności z menu usunę. Styles, tą stronę na razie z menu usunę. Tak, żebym miał już menu docelowe w tym momencie. I mam portfolio. Portfolio też z menu usunę. I mam stronę oferta, którą do menu dodam. Czyli dodaj do menu, teraz sobie przesunę, czyli będę miał w tej kolejności. Home, czyli strona domowa, strona główna, o firmie, oferta, blog, czyli strona wpisów blogowych, gdzie będę aktualności z gór na przykład przedstawiał i wreszcie strona kontakt, czyli mam komplet menu takiego, jakie chcę je widzieć w tym momencie i daję w prawym dolnym rogu przycisk, naciskam przycisk zapisz menu i zapisuję to menu. Sprawdźmy, jak to w tej chwili wygląda. Tak, portfolio oczywiście tej strony, tak, tej strony nie ma, bo ją zmieniłem na oferta, czyli mam to menu, które zaprojektowałem przed chwilą, klikam oferta i już mam tutaj w nagłówku strony oferta. Czyli to jest moje docelowe menu, na które się decyduję i docelowy układ stron, docelowy na początek naszego biznesowego projektu oczywiście. Później w ramach rozwoju, w ramach pojawiających się nowych projektów oczywiście będziemy wprowadzać zmiany. I teraz yy, idę już do strony, wszystkie strony i mam oferta, edytuj, jeszcze raz wchodzę yy, i teraz, yy, teraz już będę edytował konkretnie yy, tą stronę. Oczywiście to zdjęcie przewodnie jest w nagłówku, także ono jest takie same dla wszystkich stron. To może być jakaś grafika przewodnia, również o tym też mówiliśmy, mówiliśmy wcześniej w tym momencie. No i teraz wcześniej powinienem mieć też przygotowane jakieś teksty i tutaj nasze domki albo domki bacy. Zobacz, zobacz domki, domki bacy, bacy. I oczywiście tutaj, tutaj muszę wstawić spersonalizowane zdjęcia. Będzie domek, wnętrze, domek, wnętrze w takim układzie. No i oczywiście później będę tutaj jakąś opinię, na przykład na temat obsługi albo opinię klienta. Ja tu mam tekst od razu przygotowany, taki. O, tutaj dotyczący obsługi gości przez rodzinę Baców i tutaj będzie Anna Baca właściciel, tak? Anna Baca właściciel, powiedzmy się podpiszę. Właściciel, o. Anna Baca właściciel. Jeżeli chciałbym dodawać nowe, nowe bloki, to mam tu plus i mogę, yy, mogę tutaj dodawać nowe bloki również, ale yy, o, plus tutaj nowy blok i tu wybieram sobie blok, jaki chcę w tym momencie. Natomiast czy zwykły akapit na przykład, tak, i, i dodaję sobie, dodaję sobie na tej stronie nowy akapit, tak, i zaczynam tutaj pisać. W związku z tym, że my mamy taką filozofię, że na razie zmieniamy to, co jest na stronie i tak, żeby tutaj ta strona nie straciła na układzie, nie straciła na jakimś wyglądzie i to jest taka pierwsza wersja naszej strony. Potem jak będziemy poznawali dalej to narzędzie WordPressa, to, to będziemy mogli sobie tutaj na tej stronie pewne elementy dodatkowe, już będziemy mieli takie wyczucie, będziemy mogli sobie dodawać. Na razie zmieńmy tutaj, zmieńmy tutaj te zdjęcia i będziemy mieli stronę oferta tak estetycznie wykonaną. Czyli klikam teraz na zdjęciu tutaj i mam, i mam tutaj backgrounds, bo to jest zdjęcie takie, które jest tłe, tłem, backgrounds, browse. Otwiera mi się biblioteka multimediów i teraz y, powinienem mieć zdjęcie, które y, jest rozdzielczości osiemset na sześćset około. W związku z tym muszę załadować nowe zdjęcia, między innymi z wnętrzami tych domków. I teraz y, idę sobie na dysk i mam y, tutaj zdjęcia naszych domków y, i oczywiście y, muszę je tutaj, y, muszę je tutaj wstawić. O, pojawiają się już. I to są zdjęcia zarówno domów, jak i wnętrza. I teraz przyjąłem, że najpierw będzie domek i oczywiście przypominam o tym, że, że muszę je opisać domek Bacy jeden pod S E O. Powinny być to takie znaczące opisy. Wybierz. O, i teraz tutaj mi się już to tło zmieniło, tak? Tutaj jest View Project, tak, w tym momencie, czyli zobacz projekt. Ja bym powiedział, że tutaj bardziej bym się skłonił tutaj do tego, żeby to była rezerwacja, czyli teraz sobie to opiszę. Domek, domek Bacy, domek Bacy jeden, tak.
I teraz coś takiego jak jakieś zdanie, które zachwala tą ofertę i sobie tutaj wkleję. Tak, wkleję jako zwykły tekst, o. Teraz, teraz nasz hotel, czy nasze domki. Nasze domki, o. O, dobra. I teraz zamiast View Project, to zróbmy w ten sposób, że zamieńmy to na zarezerwuj, na takie wezwanie do akcji, call to action. Zarezerwuj. Zarezerwuj, o. I teraz tutaj mamy jeszcze link zewnętrzny. My tutaj damy linki do strony kontakt, tak, tak zróbmy po prostu, bo tam będzie rezerwacja w formie albo formularza kontaktowego, albo telefonu. Na razie nie używamy żadnego systemu rezerwacyjnego, a zresztą systemy rezerwacyjne zwykle takie, takie szybko dostępne to są zewnętrzne systemy rezerwacyjne, w chmurze wdrażane i w przypadku ośrodków jakichś tego typu wypoczynkowych racjonalnie jest kupić sobie system rezerwacyjny w chmurze, niż budować go, nie wiem, w oparciu o WordPressa czy jakiś innego, innego w tym momencie C M S-a. Dobrze, to dajmy, dajmy tutaj link do strony kontakt od razu, tak? Ok. Tu jest zewnętrzny link, teraz dajemy link do strony kontakt i OK. Mamy tutaj już tą nawigację rozwiązaną. Czyli to jest domek Bacy jeden. I idziemy dalej. I zwróćmy uwagę jeszcze na jedną rzecz. Jak tutaj sobie klikniemy na ten obraz, to mamy coś takiego jak backgrounds i tutaj sobie otwieramy. I tutaj mamy im, image, image takie właściwości, powiedzmy, tak, w tym momencie dotyczące tego, tego obrazu i możemy tutaj go bardziej wyciągnąć, tak, żeby, żeby on był ten biały napis widoczny, ale żeby nie był on taki ciemny, tylko żeby on był bardziej jasny. I zero siedem, pamiętajmy, ustawimy pozostałe obrazy, zaktualizuj. No i teraz oczywiście idę dalej do pozostałych obrazów i tutaj będę miał domek Bacy drugi i tutaj znowu klikam, klikam na backgrounds, backgrounds, później browse, tutaj obok, tutaj tej ścieżki, browse i teraz, teraz mam domek numer numer dwa, powiedzmy, tak, dobra. Domek, domek bacy, domek bacy dwa. O, w ten sposób sobie zrobię. OK. I teraz oczywiście, oczywiście muszę zmienić teksty, ale też proszę pamiętać o tym, żeby, żeby tutaj zmienić teraz backgrounds i tutaj ustawić na zero przecinek siedem jasność tego, tak? O, troszeczkę ten obrazek rozjaśnić i na zero przecinek siedem. I tutaj zaktualizuj. Oczywiście domek bacy, domek bacy dwa, domek bacy dwa i tutaj po kolei trzeba będzie teraz zmienić teksty. Już to robimy. O, i na przykład tutaj mam jakiś tekst, który chcę wkleić. Zaznaczam to, prawy przycisk myszy, wkleję jako zwykły tekst. O, proszę. I teraz tutaj tak samo robię zarezerwuj. Tak samo, czyli ten sam tekst kopiuję co tutaj i zgodnie z tym daję też do link do strony kontakt tutaj w tym, w tym przycisku. Tak. OK. I zaktualizuj. Teraz mi zostało jeszcze do zmiany dwa zdjęcia i tutaj mam oczywiście tradycyjnie idę tutaj backgrounds, browse, wybieram sobie zdjęcie wnętrza tutaj takiego domku i teraz domki bacy, domki bacy, tak, ok, już tu szybko to zrobię. Tu jest jedno wnętrze i oczywiście znowu rozjaśniam troszeczkę tutaj do, do zero przecinek siedem, tak, w tym miejscu. O. I to samo robię w tym przypadku. Backgrounds, browse i ostatnie wnętrze domku wklejam tutaj i oczywiście ustawiam na zero przecinek siedem tutaj w tym momencie. O, tak. No i to jest praktycznie komplet. Oczywiście muszę zmienić jeszcze linki tutaj i wszędzie, wszędzie teksty zarezerwuj będą. O, już zmieniam, czyli te call to action sobie pozmieniam. Chwileczkę. Tak, żebym miał wszędzie, wszędzie zarezerwuj, tak, o.
I oczywiście tutaj w tym momencie link do strony, do strony kontakt, kontakt. Zresztą całe, całą nawigację trzeba będzie jeszcze sprawdzić na koniec i będzie taka lekcja poświęcona sprawdzeniu nawigacji. Oczywiście tutaj już tak, to będzie wnętrze domku Bacy jeden, tak, tutaj również to jest domek Bacy jeden. Wklej jako zwykły tekst, prawy przycisk myszy, przypominam, to jest domek Bacy jeden, a to jest domek Bacy dwa. Oczywiście pewnie marketingowo byłoby lepiej nazwać je jakoś bardziej romantycznie. No i oczywiście tutaj jeszcze jakieś, jakieś tutaj teksty są potrzebne. Ja tutaj podmienię jeszcze teksty i co zakończy proces modyfikacji naszej strony. OK. I tutaj jeszcze mam przygotowany jakiś tekst. Oczywiście one muszą spełniać cele marketingowe. Moje teksty są typowymi tekstami demo. I prawy przycisk myszy wkleję jako zwykły tekst i w tym momencie to kończy personalizację tej strony. Ja daję w tej chwili zaktualizuj. No i mam stronę w tej chwili z ofertą. Oferta, wchodzę, proszę bardzo. Już ona jest spersonalizowana. Są moje zdjęcia i moje teksty. Stopka jest zmieniona, nagłówek jest zmieniony, czyli to ten motyw w nagłówku, czyli to zdjęcie domków Bacy, co kończy personalizację strony oferta.